W tym roku nie dosadzam bardzo dużo tych cebul, ale troszkę postanowiłam, że kupię. I pokazuję co. Tutaj mamy takie narcyzę, tutaj też w tym tulipany, wiadomo, każdy chyba zawsze kupuje. Mamy też takie krokusy i takie. Mam jeszcze takie krokusy fioletowe. Tutaj sobie posadzę parę, co by tutaj posadzić? Mi się wydaje, że posadzimy sobie te szafirki z tymi krokusami.
Pamiętajcie, aby wybierać cebulki, które są jędrne, twarde i aby nie miały żadnych oznak pleśni lub choroby grzybowej.
Przyjęło się, że sadzimy zawsze na trzykrotność cebulki, czyli 3 razy taka cebulka i to się sprawdza przy każdym rodzaju. Teraz sadzimy mnóstwo właśnie krokusów, szafirków, tulipanów, ale moim zdaniem lepiej byłoby trochę poczekać. Ja nie będę tego wszystkiego sadzić. Mi się nawet wydaje, że może dzisiaj tylko te szafirki, dlatego że chcę Wam pokazać, jak ja to robię, ale resztę tych kwiatów posadzę kiedy indziej, kiedy się zrobi trochę zimniej. Dlaczego? Dlatego, że teraz jeszcze będzie dla nich za ciepło i mogą wyjść. I to jest właśnie dosyć częste u mnie, więc wolę poczekać października, nawet tam pod koniec października. Możemy nawet sadzić od września do początku grudnia, więc naprawdę dopóki ziemia jeszcze nie jest zamarznięta, to możemy sadzić. Okej, wykopałam dół i mniej więcej trzykrotność cebulki, ale nie musimy się tym jakoś bardzo, bardzo przejmować. Ważne by było, żeby nie było ani za głęboko, ani za płytko. Za płytko mogą nam zmarznąć, a jak będzie <laughs> za bardzo głęboko, to może nam szybciej ta cebulka tam wpaść w tą glebę i później może nam mieć problemy z kwitnięciem. Więc tutaj wsadzę sobie trochę tych szafirków. Szafirki są bardzo fajnymi roślinami, więc kwiatami fajne bardzo. Ok, mniej więcej tak to powinno być rozmieszczone, nie za gęsto. Teraz wystarczy tylko przykryć i jeśli macie glebę suchą, to możecie jeszcze również podlać. Szafirki akurat wyrastają mniej więcej tak właśnie teraz z gleby jeszcze, więc z tym się nie musicie martwić, ale jak zaczną na przykład wyrastać krokusy czy jakieś inne rośliny, to możecie przykryć na przykład liśćmi. Ja na przykład w tamtym roku przykrywałam, nie w tym roku jeszcze, na wiosnę, bo mi na przykład wyszły za szybko i przykrywałem, nie pamiętam co tam przykryłem, ale liśćmi właśnie można przykryć. Dziękuję, subskrybujcie, lajkujcie mój kanał, zachęcam do komentowania. Pa, pa i do zobaczenia.